O, to dalej pani tu jest?
Tak, panie generale. Z całym szacunkiem, ale ja nie słyszałam o bardziej idiotycznym pomyśle, odkąd mój szwagier na festiwalu w Borowie nie wymyślił konkursu picia wrzątku na czas. Który zresztą dwukrotnie wygrał.
Boże, czyli my dalej o tym, pani komandor? Oczywiście, że ma pani pełne prawo posiadać własne zdanie w tym temacie, ale jakby to powiedzieć? Ja nie muszę brać tego pod uwagę.
Dobrze, czyli podsumowując po raz ostatni. Z niewiadomych przyczyn z budżetu naszej misji zniknęło 70 miliardów jenodolarów i żebyśmy my mogli kontynuować budowę, wy musicie zebrać dodatkowe fundusze. Zgadza się?
<laughs> No nie dosyć, że zdolna, to jeszcze ma pamięć świetną. Zuch, Iwona, zuch!
Tak. I teraz wasz zespół od Public Relations wpadł na genialny pomysł, że skoro mamy i tak wszędzie kamery i łączność online, wy możecie uruchomić program telewizyjny, w którym głównymi bohaterami będzie cała moja załoga.
Dokładnie tak. Pani sobie nawet nie wyobraża, jakie to otwiera przed nami możliwości. Wszystko będziemy mogli. Przyjmować donaty, kremy, sprzedawać koszulki, bidony, batony, piórniki, a nawet wysyłać życzenia na wyjątkowe okazje, przy czym oczywiście wszystko po rozsądnych cenach.
I program ma się nazywać M jak Misja. Ma być nadawany bez przerwy, 24 godziny na dobę, jak te tanie reality show z lat 90. ubiegłego wieku.
Pani komandor, z modą jest jak z bumerangiem.
Wraca.
No, <laughs> chciałem powiedzieć, że jest tania i dużo z nią zabawy, ale w sumie to, co pani powiedziała, jest lepsze.
Dobrze, panie generale, nie wyrażam zgody na takie wykorzystanie naszego wizerunku.
No i właśnie. Dział Public Relation uprzedzał mnie, że może pani coś takiego powiedzieć. Na szczęście dział prawny pokazał mi umowę, którą z nami podpisaliście i wynika z niej, że to my mamy prawa do waszego wizerunku.
No, ale jak to?
A no tak to. Ale proszę się nie smucić, pani Iwonko, bo to jest bardzo dobra wiadomość, bo dzięki temu możemy zignorować te wasze lamenciki i od razu przejść do ratowania naszej misji. A czego by nie mówić, to właśnie po to tam polecieliście, prawda?